Siemaneczko! Z tej strony
Werka, aferka.
zapraszam Was na trzeci odcinek z gry Roblox Pracuj w Pizzerii i skończyłam ostatnio tutaj w moim domku, tak sobie tutaj go ogarnęłam, tak więc idziemy teraz do pracy. Jedno stanowisko, na którym jeszcze nie pracowałam, to jest kierownik, więc może uda mi się być kierownikiem teraz. Ej, zobaczcie, jak tu ładnie, tak jesiennie jest. Tak było? Nie, nie było chyba tak, nie? Tu jakieś pole kukurydzy jest. Będzie można zjeść kukurydzę? Zaraz się przekonamy. Można tam wskoczyć? Nie, nie można, ale zobaczcie, to jest naprawdę takie wielkie pole kukurydzy. Ale jaja. Spróbuję je obejść i zobaczymy, czy tam można wejść. Coś tutaj się błyszczy. Co to jest za jakiś listek? Wejście. Czy to jest jakiś labirynt w polu kukurydzy? Chyba tak, zobaczcie. Wejście, no dobrze, skoro tak zachęcają. Ciekawe, jak go przejdę, to co się stanie? Ale no właśnie, dokąd ja mam dojść teraz, bo nie wiem, tam coś migało, jakiś taki listek. Czy ja tam mam pójść? O nie, teraz nie wiem, w którą stronę. Dobra, idę tutaj. To są jakieś strachy na wróble, więc idę tutaj. Nie wiem nawet, gdzie ja mam dojść. <laughs> Tu jakieś czarownice, co wy tak w kółku stoicie? <laughs> Przyzywacie jakiegoś demona?
2 hours later.
O nie, ciemno się zrobiło, niedobrze. Nic nie będę widziała. Nie wiem, po co ja się pchałam do tego labiryntu, naprawdę nie wiem. Jest, udało się! Ja mam nadzieję, że ta nagroda będzie warta tego poświęcenia i straty czasu, bo ja już tu chyba naprawdę z 10 minut krążyłam, albo i więcej. I to jest moja nagroda? To jest moja nagroda? Jakiś listek klonu? Super, idę do pracy się pochwalić szefowi. Dlaczego nie było mnie dzisiaj w pracy? Kto jest dziś w ogóle szefem? Moment, zapchnę tutaj ekwipunek. Halo, szefie! Puk, puk! O nie, nie otwiera. Chcę się pochwalić moją nagrodą. <laughs> Dlatego nie byłam w pracy. Halo, szefie, jest tam pan? Oj, oj, przewróciłam się! Chyba mnie tak zza okna pyknął, żebym mnie podglądała, co? Jak zostać tym kierownikiem? Co tutaj jest? Teleportacja kierownika. Teleports you to the... No dobra, kosztuje to 80 robuxów, więc sprawdźmy to. No tak, tak. Chcę to kupić. Chcę to kupić, bo mnie stać. W końcu. <laughs> No i? Jestem już kierownikiem? O! Teraz możesz przenieść się do krzesła kierownika, kiedy ta posada będzie dostępna? Co? O! Można kogoś wyrzucić. Mam nadzieję, że to jest właśnie ten kierownik. Nie, to nie jest kierownik. O nie! No dobra, ale jak się posada kierownika zwolni, to automatycznie ja powinnam zostać kierownikiem. Tak przynajmniej mi się wydaje, co nie? No dobra, to na razie popracujemy sobie po prostu jako kucharz?
Siema, zrobimy tutaj wam aferkę, co? Pś, pś, pś. Poniszczymy wam pizzę! <laughs> Ja chcę być kierownikiem już! <laughs> No dobra, odkładam tą gaśnicę. <laughs> Jak ją odłożyć? O. Dobra, tutaj jest dużo zamówień, no to ja przyjmę zamówienia, bo nikt ich nie chce przyjąć. Elo, elo 320, co byś chciała? O, wiem, co chcę. No, dawaj, szybciej się decyduj, bo nie mamy czasu. O, jest! Czy chcesz zostać kierownikiem? Chcę zostać kierownikiem, tak jest! Jestem kierownikiem! Nawet mam garnitur i kawę! Mam nadzieję, że to kawa bez mleka, bo ja tylko piję kawę czarną. Wow! Mogę nawet światełko sobie zapalić i zgasić. A mogę kawę wypić? Nie mogę. <laughs> Ha, ha, ha! I w sumie co teraz? Co jako kierownik ja mogę robić? Chyba <gasps> mogę sobie dać podwyżkę, prawda? Właśnie, co my tu mamy? Nic. Dobra, wyjdźmy, zobaczymy, co tam słychać, jak pracownicy pracują, co? Zaraz sprawdzimy. O Boże, tu aż ktoś zielony jest. Okej. Zerknijmy, jak to tutaj funkcjonuje. Siema, siema, czemu nie robisz pizzy? Halo? Zobacz, ile zamówień jest. Bierz się do roboty. O nie. O! Zmuś do pracy, daj bonus, ogłoś pracownikiem dnia, głosuj o wyrzucenie z gry? Zmuś do pracy, dawajcie. No, dawaj. Pracuj, pracuj, dziewczyno. A czemu tutaj nikogo nie ma? Kogo jeszcze wyrzucić z pracy? Zaraz zobaczymy, kto tu nie pracuje. Siema, co tam słychać? Idź do pracy. Nie ma jeszcze żadnej pizzy. Musisz iść na stanowisko kasjera, bo nie ma komu obsługiwać ludzi. <laughs> Fajnie tak mogę pomiatać teraz ludźmi, nie? Uuu, prezent, właśnie. A mogę sobie premię dać, czy nie mogę? Nie, ja jak na siebie kliknę, to nie mogę. A, szkoda. No powiem wam, taka dzisiaj załoga na nocnej zmianie jest taka dosyć słaba. Tutaj jedna dziewczyna, Oliwia. Oliwia się bardzo stara. Tutaj niestety musimy cię chyba wyrzucić z pizzerii, zwolnić, bo no przykro mi, ale nie pracujesz. Tutaj w ogóle gościu bez twarzy jest. Ojojoj, co mu się stało? A co ja taką małą wypłatę jako szef dostałam? Nie zgadzam się z tym. Ja muszę sobie dać podwyżkę. Tylko jak to zrobić? <laughs> Dobra, dziewczyno, tutaj nie pracujesz już. O nie, ktoś się pali! Szybko, pomogę ci, pomogę ci, pomogę ci! Tylko muszę otworzyć. Już! Chodź tu, pomogę ci, nie pal się, Oliwia, Oliwia! Już gasimy cię, gasimy! <laughs> Oliwia nam się podpaliła! <laughs> Oliwia! <laughs> Mój najlepszy pracownik! O, patrzcie! Ja przyszłam nawet do pizzerii. I zamawiam jakąś specjalną złotą pizzę. Wow! To mi się podoba. Ja idę się napić kawy, bo Bo jestem zbyt zestresowana i spać mi się chce. O, tutaj, ty pracujesz? Czy nie pracujesz? A ty pracujesz? Nie wiadomo. O nie, nie, nie. Gdzie mi tutaj do mojego gabinetu chodzisz? O nie, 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 nie. Zapraszam do wyjścia. Albo nie. Już myślałam, że mnie zamknęła tutaj. O nie, to jest moje stanowisko, proszę mi stąd wyjść. Co, chcesz podwyżkę pewnie, nie? A ja nie wiem, czy ja tak mogę ci dać podwyżkę tutaj. O, jest, daj bonus. Gracz otrzymał premię. Mam nadzieję, że jesteś zadowolona z podwyżki. A teraz sio do roboty. <clears throat> No, do pracy. Sio. Tak jest. I drzwi zamknij jeszcze. Ja sobie kupię jakiś prezent, bo dawno sobie nie robiłam. Ten po ile był prezent? 200, 200. Uuu, ten jest drogi. 2800 to mnie nie stać na ten. A ten? 800. Dobra, kupię sobie i co dostanę? Co dostanę? Otwórz. Łóżko z wozu z sianem? Nie chcę takiego łóżka. Ja ostatnio dostałam chmurkowe łóżko, tylko niestety nie mam miejsca na nie. Co tu się dzieje? Halo? O, a czemu ty nie pracujesz? Halo? Hi! Jak tu się przywitać? Nie przywitam się z tobą. Co tu z tą pizzą robisz? Spadła ci na podłogę. Dobra, interes jako tako się kręci. Ja jadę samochodem trochę pozwiedzać, bo... Albo i nie. Czemu nie mogę wejść do mojego samochodu? Który to mój samochód był? Hi, hi, cześć, cześć wszystkim. <laughs> Nie wiem, co tutaj porobić. O! Jakiś prezent dostałam. Coś mnie zaswędział nosarz. Niepospolity prezent. Co to jest? Czemu ja jakiś nagrobek dostałam? <laughs> Czy już ktoś mnie chce zabić tutaj w tej grze? Naprawdę? Naklejkę na grobku dostałam? Ktoś mi chyba śmierci życzy w tej grze. Co to jest? <laughs> Wow! Mogę teraz tak się kręcić fajnie z takim nagrobkiem, ale ja nie chcę nagrobku, ja wolę gaśnicę. Gaśnica jest lepsza. Pójdźmy sobie pozwiedzać, bo tam widziałam, że są jakieś wysepki, których jeszcze nie odkryłam, a udało mi się ostatnio znaleźć taką fajną jaskinię, w której w sumie nic nie było. Ale też udało mi się znaleźć sekretne przejście. Kto z Was nie widział poprzedniego odcinka, to zostawiłam link w opisie. Ale ja bym chciała popłynąć na tamtą wysepkę. Sprawdzić, co tam jest. Więc zaraz się przekonamy. Tylko właśnie, trzeba sobie tutaj wodę wyłączyć. Właśnie, jak chcecie właśnie popłynąć w tej grze na jakąś wysepkę, klikacie w zębatkę, dokładna woda, cyk i możecie pływać wtedy, nie? Tak więc popłyńmy na tą wysepkę. Mam nadzieję... O nie, mój garnitur się zmoczy. Najgorzej. No nic, dobra. Cyk. I popłyniemy tam sobie.
<laughs> Właśnie chciałam poodkrywać trochę, co tam się na tych wysepkach znajduje. A to co to jest? Co to za chlebak jakiś? To wygląda jak chlebak, nie? Co to jest? Można w to wpłynąć? Co ja... Gdzie mnie przeniosło? Dzień dobry. Jaki strój fajny! Pieseła, ale gdzie ja jestem? To jest ta restauracja w SpongeBobie. Pod tłustym krabem ona się nazywała? Chyba tak. Ale dlaczego tutaj ludzie są? I gdzie jest ten Skalmar? I gdzie jest Patryk? I gdzie jest pan Krab? Właściciel tej burgerowni. Co ja mogę tutaj burgery robić? Nie, nie gadajcie, że ja mogę burgery tutaj smażyć. To teraz ja nie pracuję w pizzerii, tylko pracuję w burgerowni. Ej, a gdzie ten burger zniknął? Halo? I czemu tutaj tak kanapka dziwnie spada? Patrzcie, mogę smażyć tego burgera. A czemu on znika? O co tu chodzi? To co, ja nie mogę tutaj burgerów robić? Czemu tutaj z nieba spadają bułki i papryki? Okej, ja się kręcę, ale tego powiem wam się nie spodziewałam. Ja chciałam popłynąć na tamtą wysepkę. Patrzcie, tutaj mamy nawet menu. O, to jest najlepszy chyba burger. Burger z sałatą. Ja jakiego bym wybrała, to na pewno z serem, bo ja kocham ser. Mięsa dla mnie nie musi być, ale ser musi być, tak jak na pizzę. Dobra, obsłużmy tutaj tych ziomeczków. Możemy ich obsłużyć w ogóle? Tu mogę jakieś guziki klikać, ale chyba obsłużyć ich nie mogę. Prawda? Nie. Oj, oj, oj. No nic. No to niestety, ale nie obsłużę was chyba. Ja mam nadzieję, że będę mogła stąd wyjść <laughs> tylko. A tutaj co jest? Ej, tutaj gąbki spadają, zobaczcie. <laughs> Co się dzieje tutaj? No, ej, zacięłam się. Szkoda, że tutaj pracować nie można. Tutaj co jest? Chyba piec, ale do czego w sumie piec? Przecież pizzy tutaj nie ma, ale w ogóle zobaczcie, pod wodą jak już ten piec zardzewiał tutaj. Oj, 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 oj. Dobra, jak stąd wyjść teraz pytanie? Aj.
Powiem wam, trochę niedopracowana tutaj ta mapka jest, a szkoda, że nie można ich obsłużyć. Chyba że można, to napiszcie w komentarzu. I dajcie znać, czy znaliście ten sekret, bo ja totalnie nie, <laughs> dlatego jestem zaskoczona. Idealnie wpasowała mi się nawet koszulka ze SpongeBobem. Okej. No tylko pytanie, jak stąd teraz wyjść? Można na dach wskoczyć? O! O! Można wskoczyć na dach. Wow! Ale oddaliłam sobie mapę. To jakiś komin. No nie, i co ja tutaj utknęłam? Zobaczcie, nawet sama na serwerze jestem. No dobra, kochani, jeżeli chcecie więcej odcinków z Robloxa Pracuj w Pizzerii, to zostawcie pod tym filmem 5000 łapek w górę, to nagram kolejne części. A na razie to wszystko i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!